Cześć widzowie! Dostałam dzisiaj, znaczy w, jo, dzisiaj, tak. Dostałam w Mikołajki specjał ym, tych papryczek i tak dalej. No ja już ze dwa zjadłam niestety, czy stety. Jeszcze mam dwie od wujka, które dostałam później. Jedna tutaj to jest ta papryczka, ta mocniejsza z twarogiem. To po lewej na górze to jest, z waszej perspektywy, to jest suszone, suszone pomidory, suszony pomidor. A te na dole tutaj to są y, oliwki. Y, myślę, że zacznę od suszonych pomidorów, a skończę na, na tym. Y, czy moja łapa jest jakaś różowa? A, dobra, dobrze, że na kamerze jest czerwona, bo ja nienawidzę różowego. Moja koszula elegancka. Zacznę od y, pomidorków i powiem, jak smakują. I są całkiem spoko. One są dobre na kanapkę na przykład. Mm, no, już odłożę. Mm. Mi przypomina smak keczupu, nie? Dobra. Co ja sobie zjem? Ja zacznę od oliwki. Oliwkę dodaję do hamburgera i do mm, pizzy. Najpierw przeżuję tą paprykę. Tylko żeby moje jedzenie... Mm. Dobra, ciu, połknę to na szybko. Trochę smakuje, trochę jak połknęłam, to tak przypominało, yy, jakbym jadła suszone owoce, mniejsza. Co ja chciałam jeszcze powiedzieć? Mm, a, problem z lisimi łapami, z sierścią jest taki, że na jedzeniu zostawiasz po prostu sierść. Nie jest to jak u włosów, że, że one sobie tak wypadną i tylko jeden włos musisz wyjmować z kanapki i się męczyć. Dobra, zacznę teraz od y, tej. W ogóle jest jeszcze pozostałość po y, Julii w włosach i jej z prywatnych. Pozdro. Dobra, teraz zacznę od oliwy. Mm, jak oliwa, jak oliwa. Też dobra. Ona ma y, trochę przypraw ostrawych, więc jest trochę ostrawa. Nos mi trochę kapie. Więc no co? Więc no. Jak to u lisa i psa. Dobra, teraz zacznę od tej papryki. Trochę się zesuszyła. Ona już trochę wywietrzała od tego czasu. Zależy, kiedy wstawię odcinek, no. Teraz ja tak ileś tam dni przed Wigilią. Nie wiem, myślę, że wstawię w styczniu nawet, ale myślę, że coś przed styczniem, tak myślę, tak, tak troszeczkę. Dobra. Trochę mi zostało y, przypraw z tej oliwy, ale mniejsza. Jem tą paprykę teraz.
Mm. Ale... Mm. Nie wiem, co jest bardziej dobre, czy to papryka, czy to. Mm, ten twaróg. Dałam raz mojemu kotu, żeby przestał żołgać, żebrać. Nie wiem, czy, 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 czy trochę pocierpiał, czy nie, piekło gardło, czy nie. Tak, jestem mę- męczarnią dla zwierząt. Czas. Nie no. Ja tak myślałam, że może jak twarożek to nic nie będzie, ale zapomniałam, że, że trochę może być ostrawego. Dobra, mniejsza. Tylko proszę nie mówcie, że jestem wredna czy coś. Po prostu nie wiedziałam. Ale dobra, powracawszy. Papryka mi najlepiej smakuje. Jest ostra, jeszcze mocniej była ostra, ale ja uwielbiam. Zależy co dla kogo. Ona się fajnie konsy-, konsys-, ona tak pas-, fajnie się łączy z duetem z tym twarogiem. I fajnie to smakują. Ma, smakuje, mega bosko. Bardzo polecam tą papryczkę. Takie paryczki, papryczki są w Biedronce i w ogóle. I są mega dobre. No i co? Całkiem spoko. Myślę, że mukbang całkiem spoko przekąski. Można sobie też ze sobą połączyć. Zjeść na kanapkę. Myślę, że ekstra. A czemu różowy talerzyk? Nie wiem, pasuje do ostrości tego jedzenia. Bez pikanterii tutaj, bez skojarzeń. Dobra, pa!